Ja siemanko, z tej strony Pro Nocóż, właśnie dzisiaj gramy w Minecraft Bed Wars. Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku w górę. Dziękuję. Właśnie tu widzę, że gram z Wojtkiem bez portek. Wow, będzie beka i będę z nim w drużynie. Właśnie to mówiłem, jestem z nim w drużynie. Fajnie, naprawdę. Może to być naprawdę Wojtek bez portek i właśnie teraz robi odcinek, że się nikuje i że będzie zaskakiwał pro graczy na serwerze perko.pl. Więc słuchajcie, sobie zbieram tu żelaza. Już mam 25, 6 sztuk. Słuchajcie, sobie kupuję budki i dużo wełny, słuchajcie. Dużo wełny naprawdę się przyda do budowania, słuchajcie. Ale tu już Wojtek bez portek buduje, słuchajcie, robi jakieś dziwne wieże, ale słuchajcie, da się przez nie przejść, to jest dobre. Słuchajcie, już się normalnie buduje Wojtek bez portek, to bardzo się cieszę z tego. Serio, nie masz portek? Co ty robisz? Co ty robisz? No. Ajaju, jak jesteś wkurzający, wiesz? Bardzo jesteś wkurzający. O nie, skończyła ci się wełna. No naprawdę, takiego wkurzającego gracza nie widziałem naprawdę. Dobrze, słuchajcie, on sobie biegnie na emeraldy, ale ja sobie poczekam, słuchajcie. Dobra, teraz sobie biegnę. Tu są aqua, ale dobra, teraz ich pokonam. Dobra, tego, chociaż tego jednego. O, patrzcie, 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 pokonam go. No oczywiście nie udało się, ale jednego zabiłem chyba. Nie, on zabił mi jego. Tak, on. Nie, tak, on zabił mi jednego, ale szkoda. Naprawdę, Hubert mnie zabił. No naprawdę, zemszczę się na tobie, Hubercie, Hubercie, Hubercie. Napiszcie w komentarzu Hubert, to przypnę wam serduszko. Dobrze, słuchajcie. Pamiętajcie o dobrym U, <laughs> X, D, U. Kto by nie wiedział, przez jakie U się pisze Hubert. Teraz klepa z czerwonymi. No ale ja nie mam szans z nimi. Jest ich tak dużo. Naprawdę. Jeszcze ten zgarnął 2 kile? Nie, tak, 2 kile zgarnął. Kolejny kill nie, bo po prostu zabił go normalnie, no to nie dziwię się, mógł zabić Martynkę XD, a potem mu kolejny czerwony pomógł i przez to udało mu się. Ale właśnie to jest gra zespołowa czwórki. Słuchajcie, nie chcę się klepać z zielonym, bo on jest ogarnięty, więc słuchajcie, poczekam sobie, jak on przejdzie i słuchajcie, może się załapiemy na arbuza. No oczywiście nie udało się załapać na arbuza. Ojeju! Naprawdę musiałeś mnie zabić, czerwony. Ja chciałem iść do ciebie, naprawdę. Jeszcze taki zaskok. Gadam tu, a tu nagle jakiś czerwony mnie atakuje. No. O, zieloni stracili swoje łóżko. Fajnie.
Słuchajcie, teraz sobie się podbuduję, bo te budowle są niemożliwe do przejścia chyba. O, czerwoni stracili łóżko. To genialnie, to genialnie. Słuchajcie, to jest bardzo genialnie, bo już tylko morska drużyna nam została. Miałeś farta, Wojtek Bezportek, że postawiłeś tu klocka, bo bym spadł. Może tego odcinka bym nie dał, bo za dużo razy zginąłem. O, i proszę, Wojtek Bezportek mnie uratował. Wojtek Bezportek. Haha, śmieszne. Dobra, teraz bitewka z Hubertem. Bum, bum, bum. What? Ja go zabiłem? Nie. Znaczy ja go uderzyłem? Nie. Ten mnie uderzył. A kolejnego killa zgarnął, bo ja chyba wypadłem poza świat, bo chciałem go uderzyć i szedłem za nim. Prawda? Dobra, teraz sobie przejdę właśnie przez te... Dobra, tu muszę niestety zniszczyć wełnę, to trochę trwa, ale słuchajcie, niedługo trwa. Więc słuchajcie, muszę pamiętać, że mam jeden klocek. Może się coś przyda ten jeden klocek. Tu fajny kill właśnie poleciał. Okej, fajnie. Fajny kill poleciał. O, tu czerwoniak, czerwoniak. Właśnie jest, ale słuchajcie, dobra. Słuchajcie, ja sobie tu polecę na emeraldy, ale oczywiście mnie atakuje. Oczywiście mnie musiał atakować. No, jak nie? Jak nie? Musiał mnie atakować. Słuchajcie, dobra. Respimy się w bazie i słuchajcie, sobie kupuję wełnę teraz, bo mamy 6 żelaza. Słuchajcie, kupujemy sobie. Zostały nam dwie sztabki żelaza, ale nic z tym nie zrobimy, słuchajcie. Dobra, teraz sobie robię schodki. O tu. Zrobię sobie schodki, żeby przechodzić. Prawie spadłem, naprawdę. Było bardzo źle, jakbym spadł. Słuchajcie, 2 HP straciłem, ale nie jest źle. To jeszcze jakieś głupie budowle będą robili, naprawdę. Zwariowałam chyba. Słuchajcie, podbuduję się tu, bo czemu by nie? No, patrzę, co tu jest. O, wypadł poza świat. Fajnie, fajnie, naprawdę, fajnie, fajnie. Cieszę się, bo już czerwonych nie ma, zielony jest jeden, niedługo pewnie zginie. No dobra, tu właśnie jest Aqua, ale niestety mnie uderzył. Ajajaj, zapomniałam właśnie, że może mnie uderzyć. Dobra, teraz ja lecę do Aqua, słuchajcie. Lecę do Aqua, lecę do Aqua, do morskich. Jednym słowem, dobra? Tu nikogo nie ma. Patrzcie, teraz ich niszczę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Tu się zaczaję, żeby mnie nie widzieli. O, Wojtek Bezportek wypadł poza świat, ale teraz właśnie niszczy łóżko Aqua morskim. A, drużyna morska została zniszczona przez Batmana Mobila. Yo!
I teraz, typku, już niestety skończyłeś swoją grę. Miło było cię poznać. Słuchajcie, teraz tego typka zabijemy. Bum, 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 bum. Ej, ja go biłem, a mi nic nie dało. W ogóle 6 doświadczenia dało mi za niego, naprawdę, bo to był final kill. To wiadomo, wiadomo. Słuchajcie, kupuję sobie dużo wełny i słuchajcie, lecimy sobie na środeczek, oczywiście, nawet nie latam na diaksy. Ale fajnie, że Wojtek Bezportek ogarnął te diaksy, naprawdę wielki szacunek dla ciebie, Wojtek Bezportek, naprawdę wielki. Słuchajcie, lecimy sobie właśnie tym mostem dziwnym. Słuchajcie, został jeden morski, naprawdę, bardzo fajnie. Już wygraliśmy to właściwie. Słuchajcie, wejdę sobie na tą budowlę, a czemu by już nie? Słuchajcie, po co ja wchodziłem na tą budowlę, naprawdę? To było trochę nubskie, ale nie nazywajmy siebie nubem, naprawdę. Nie nazywajmy siebie nubem. Słuchajcie, poczekam, co on zrobi. Może zabierze mu HP. Oczywiście nie zabrał, bo pokonał go morski, ale teraz wypadłem poza świat i go zepnąłem, więc fajnie. I słuchajcie, Batmanomobil, Nocker, coś, dobra, nie zdążyłem przeczytać. Wojtek Bezportek wygraj tą gierkę. Niestety nie byłem w killach, ale dziękuję za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się. Pa!